W Stumble Guys stało się coś naprawdę dziwnego. Do gry został dodany nowy skin, coś specjalnego, ale jest on zrobiony na podstawie najstarszej legendy. Mówimy tutaj o specjalnym skinie robota, który można zakupić w sklepie za około 100 zł, ale co ciekawe, twórcy gry zarzekają się, że faktycznie ten skin umie się uratować z każdych problemów, co sprawdziłem. O kurde. I sami widzicie, nie ma opcji, żebyś nim przegrał. Do tego zrobiliśmy stoper na legendary Block Dashu. Wybiorę 5 ników z komentarzy, które wygrają po 200 żetonów. Ale warunki to sub i dzwonek oraz wpisanie w sklepie kodu ABRA. I popatrzcie na to, ten skin w wersji złotej wygląda naprawdę mocno. Natomiast Golden Banana, czyli zwykły bananiarz, ale na złoto, to już totalnie robi wrażenie. Więc co byście powiedzieli o tym Golden Robo? To wygląda naprawdę epicko, a trzeba pamiętać, że zwykły robot legendarny to była moja pierwsza legenda. Serio, dla mnie ten StumbleBot MK3 wiąże się z naprawdę mocnymi wspomnieniami, więc muszę mieć jego złotą wersję. To niestety nie jest takie proste i nie jest takie tanie, bo popatrzcie, to kosztuje 90 zł prawie. A dostajemy specjalną skórkę i 2000 klejnotów. Najpierw musimy wygrać jedną gierkę, żeby dopiero móc kupić tą ofertę. Widzowie, musimy wygrać tą arenę. Serio, chcę kupić tego Golden Robo, a tylko będę mógł go kupić, jeżeli faktycznie tutaj wygramy. Więc let's go! Popatrzcie, to jestem automatem do gier, siemano. I lecę sobie tutaj i będę sobie zaraz medytował. Uwaga, pum! I uwaga, medytuję sobie. Ojej! Dałem sobie medytacyjnie teraz! Ratuj się! No tak, nie do końca mnie to, słuchajcie, dziwi, że automat do gier średnio, powiedzmy sobie szczerze, medytuje, prawda? Ale my tak czy inaczej polecimy tutaj, słuchajcie, lecimy, lecimy, let's go! Wywalamy tutaj lamusiaka. Okej, tutaj są, słuchajcie, te asteroidy, więc na nich pum! Wybijamy się, wow! Ale wysoko, dawno nie byłem, słuchajcie, tak wysoko w Stumble Guys, no nie? Pum! Dobra, dawaj, mordeczko, dawaj, co, ty nie wskoczysz tutaj? Oczywiście, że wskoczysz. I teraz tego na to od razu siupi pupi. A tutaj, okej, zrobimy to. Pum! No ej, zatrzymała mnie ta platforma! Ja chciałem bezpośrednio tutaj na to wskoczyć, no ale jak sami widzieliście, niestety się nie dało. No dobra, to my lecimy sobie teraz tak, tutaj na to, tutaj z tego. No tak, nie wydaje mi się, że Abera powinien robić tutaj triki, słuchajcie, nie? Jeżeli my mamy wygrać, to naprawdę Aberka po prostu się nie baw w te triki, dobra? Umowa stoi. Myślę, że to jest najbardziej uczciwe wyjście. Okej, 7 osób, słuchajcie, już przeskoczyło, ale my w dobry tunel wchodzimy. Bandaleros, siemanero. No i dobra, mamy teraz Sky Rocket Royale, czyli nową mapeczkę, ale jeżeli myślicie, że gramy to z samymi botami, to niestety, ale bardzo bym chciał, z tym, że nie jest to, słuchajcie, prawda. No dobra, dawaj na tą trampolinę, dawajcie, trampoliniarzami będziemy się tutaj bawić i teraz tak, co? Na środeczek sobie tutaj wjeżdżamy, bo się Jeżdża! O, yo, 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 dobra, trampoliniarz tutaj delikatnie uratował. I byłem na ostatnim miejscu, więc lepiej tutaj szybciutko coś pozbierać, bo widzę, że tutaj lecą, lecą, lecą świry! Papa! Let's go! Wywaliliśmy tutaj lamusiaka i znowu, słuchajcie, jesteśmy na pierwszym miejscu. Okej, widzę, że on tutaj leci. Nie! Ty! <laughs> Czy ja się od niego odbiłem? Czy mi się wyda? Co to w ogóle było, widzowie? Wytyfy! Co to, co? Ej, dobra, ja naprawdę, słuchajcie, nie chcę tak robić, ale on mi się tak odbija, serio, ten skin. Co tu jest grane? Dobra, patrzcie w ogóle, jaką my mamy tutaj ścieżkę z pieniążków. Nie! Dawaj na tą ratuj się! Wow! Bum! Ale tutaj, słuchajcie, się uratowaliśmy. I teraz zbieramy małe co nieco. Dobra, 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 dobra. I siup! Okej, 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 dobra. No, spoko, on ucieka i będzie mnie tutaj pewnie rakietą atakował, co? Dobra, czekaj, czekaj, ja tutaj po niego polecę. Dobra, ej, nie! To nieźle poleciałem, to nieźle poleciałem, dobra. O! Emotką nogi go wyrzuciłem! Dawajcie, zbieramy teraz szybciutko, słuchajcie, teraz naprawdę szybciutko, bo zaraz coś tutaj przyjdzie i nam wszystko pozabiera, a my naprawdę, ja nie wiem, czemu my jeszcze nie jesteśmy na pierwszym miejscu, słuchajcie, mamy 50 prawie tego. Dobra, ja się uratowałem, słuchajcie, niestety chłop też się uratował. O kurde, słuchajcie, to nie jest taka łatwa gierka, dobra. Bum, dawaj, wybijaj się od tego. Dobra, okej, teraz tutaj walimy rakietę na sam środeczek. No i dobra, dalej zbieramy, słuchajcie, co nasze. Okej, siup. Nie! Ej, naprawdę, ci gracze mnie tutaj strasznie triggerują, nie? Strasznie mnie, słuchajcie, tutaj triggerują. Dobra, leci tam rakieta, okej. Gość został wywalony, więc dawajcie. Musimy tutaj dobić troszeczkę. Małe co nieco, dobra, został wyciachany. Okej, teraz to... No nie, uratowała go tak delikatnie trampolina, ale ile on musi mieć pieniążków, słuchajcie, że ja mam 63, a z nim przegrałem. Ale najważniejszy jest finał, go musimy wygrać, żeby mieć Golden Robo. No i dobra, mamy Block Dash Legendary. Powiem wam szczerze, że od kiedy mamy tą gierkę i właśnie tą poprzednią, czyli Skyrocket Royale, to naprawdę dawno się tak dobrze nie bawiłem w Stumble Guys. Pamiętam, słuchajcie, że przez jakiś czas, na przykład w październiku, czyli listopadzie, te pół roku temu, to się trochę nuda robiła w tym Stumble Guys. A od kiedy weszła mapka Treasure Island, to było mniej więcej w lutym. I potem te kolejne, no na przykład właśnie tutaj to Skyrocket Royale, czy ten nowy Block Dash, czy Block Dash Endless, to naprawdę ja czuję, że znowu genialnie się w tej gierce bawię. Totalnie bez jaj. Więc uwaga, robimy tutaj, słuchajcie, stoperan. Stoperan musi być. Ej, raz w życiu wyszedł nam tutaj stoper. Jako jedynemu chyba youtuberowi w Polsce mi się to udało wtedy. Teraz może już ktoś zrobił. Mówię to, żeby nie było, bo często wy mówicie, dobra, jesteś noobem, a mówisz, że jesteś najlepszy. Nie, nie mówię, że jestem. Tylko po prostu my strasznie tryhardowaliśmy, żeby zrobić jak najszybciej stoper po premierze, rozumiecie, no nie? Bo przecież ta gierka jest bardzo nowa. Ale teraz, słuchajcie, tak czy inaczej, gdyby udało nam się powtórzyć stoper, to byłbym naprawdę gigantycznie zadowolony, nie? To byłoby fantastycznie. Dobra, mamy tutaj, słuchajcie, ziomala, którego oczywiście trzeba, no, Że tak powiem, bardzo delikatnie, tak troszeczkę, tak może delikatnie, tak go czasem pacnąć, tak wiecie jak pacnąć, nie? Tak, pum! O kurde, jak on to przeżył, nie? Jak chłop to przeżył? Teraz widziałem, że on ma katastrofę, ale dobra, trochę się uratował i dosłownie, słuchajcie, za moment będą już te nowe bloki. One się mniej więcej pojawiają po 1,5 minuty. No i faktycznie, widzowie, są nowe bloczki, więc pum! Robimy coś takiego. Tą przeszkodę już ogarniamy. Oczywiście ja się dalej jej boję, ale mniej więcej wiemy, o co w niej tutaj chodzi. Dobra, mamy drugą, słuchajcie, przeszkodę też, o kurde, ogarniętą. No tutaj to TNT to lubimy, dobra. Naciskam i zwiewam od razu. Dobra, ziomel chyba też uciekł, więc uwaga, pum! Tutaj także sobie ładnie, pięknie przechodzimy i okej, kolejne TNT, ale mówię, ja akurat całkiem lubię te elementy z TNT, dlatego że ich się po prostu da unikać, okej, nie zawsze ich unikniesz i czasem no wypadniesz gdzieś tam poza orbitę, ale czasem się da, więc to jest całkiem spoko. O, tutaj bym wykorzystał banana, no ale niestety w tej przeszkodzie banan jedyne co może zrobić to tylko przeszkodzić, więc trzeba uważać. Serio, tutaj banan, no na 4 kratki, to słuchajcie, nie wydaje mi się, aby dało się przeskoczyć bananem, a przynajmniej byłoby to, no, bardzo skomplikowane, powiedzmy sobie szczerze. Wow, ale przerzuciłem tutaj gościa górą. Dobra, dawajcie kolejne przeszkody. Okej, teraz tak, wchodzimy sobie na to, teraz sobie wchodzimy na to. Tutaj sobie uwaga, lecimy tak, tędy, dobra, tutaj pum pum, spoko. No to są bloczki, które występują też na zwykłym block dashu, więc to akurat potrafimy i tego mniej więcej się bać nie boimy. Dobra, okej, on tutaj rozumiem, że rozbija, tak? Rozbijasz to, byczku? Rozbijasz? Wow! Ale mi przejście przyszykował, ale gość... Co to jest? A, to są te! Okej, ja już myślałem, że nigdy w życiu, kurde, czegoś takiego nie widziałem, ale na całe szczęście to była przeszkoda, którą ogarniam, więc jakby całkiem spoko. Dobra, to jest... O kurde, dobra, to jest akurat trudne. Tej akurat mega nie lubię, bo tutaj zawsze się boję. O, całe szczęście, że w kolce wpadnę, no nie? I to dwa razy, słuchajcie, ona jest z rzędu, no nie? Ale jej się naprawdę zawsze boję, że tutaj faktycznie, słuchajcie, jakieś kolce będą robione. O, TNT się... O nie! O nie! Czy on to uratuje? Zdąży, zdąży. O kurde, już się bałem, że chłop tutaj tego nie przejdzie. No ale dobra, na całe szczęście jeszcze to jest git, więc... Mordeczko, dawaj lecimy po stoperan. W tym momencie na tym legendary Block Dashu mamy już, nie wiem, z 3,5 minuty, więc ten stoper, słuchajcie, no wiadomo, on jest po 6 minutach, no to my jesteśmy mniej więcej gdzieś w połowie, ale jest realny, on jest, słuchajcie, realny, dawajcie, ciśniemy tutaj go, ciśniemy ewidentnie na feście. Dobra, tutaj uwaga, pom, okej, wybite, wybite, wybite. Dobra i yo! Ale idealnie pionowo poleciałem, nice! Lubimy coś takiego, lubimy. Dobra, tutaj z tego na to i teraz tak, słuchajcie, ja sobie lecę tutaj na to, a on tam nie idzie nawet, słuchajcie, ja nawet nie wiedziałem, że tak nie trzeba. Ja myślałem, że trzeba iść moją ścieżką, a widzieliście? On nie poszedł nią! O kurde, pum! Wow! Wow! Co ja zrobiłem? Co ja zrobiłem?
Ja cię kręcę! O kurde! Nie widziałem nigdy czegoś takiego. Yo! Ej, dobra, to by się nadawało, wiecie do czego? To by się, słuchajcie, fest nadawało do tych odcinków takich z trikami, no nie? Takich, wiecie, których, gdzie tam się ogląda te triki prograczy i tak dalej. To by się, słuchajcie, fest nadawało, przynajmniej moim zdaniem. Co ja tam odwaliłem? Masakra, no nie? Ale dobra, ciśniemy. Czy ja to wygram? Nie, już myślałem, że, słuchajcie, gość odpadł. No kurde bele, ale jazda, nie? Ale jazda tutaj jest na tym legendary Block Dashu. Najsuwa, naprawdę jest, słuchajcie, mega najsuwa. Dobra, ciśniemy, bo naprawdę ten stoper powinien być gdzieś tak, słuchajcie, za około minutę. Oj, dobra, on tutaj widziałem, że wysadził, ale spoko, spoko, spoko. Ja tutaj, okej, też lecę, siemano! Wow, patrzcie, gdzie wpadłem. Dobra, czyli tak, tutaj na to i spoko, przechodzimy sobie tutaj ładnie, pięknie. Tutaj tak samo, pum, pum, dobra, okej, yo, ale go wywaliłem, żeby tylko nie dotknął tego. I patrzcie na to, została nam minuta, żebyśmy mieli, słuchajcie, stoperan. Minuta nam, słuchajcie, została. Musimy to zrobić. O kurde, a tutaj jak? Ej, nigdy chyba w życiu nie widziałem tej przeszkody. Co to było? Znaczy, to nie było jakieś trudne, ale muszę przyznać, chyba naprawdę jej nie widziałem, więc jest potężny, słuchajcie. Jest naprawdę potężnie, dawajcie. Dobra, lecę sobie tutaj znowu na to i teraz na to. I teraz tak, on rozumiem, że przechodzi tak. O, tak się da, ej, ale o ile to jest prostsze. Nice! No to takie coś jest spoko. Dobra, widzowie, zostaje nam ostatnie pół minuty, więc teraz to naprawdę trzeba się, słuchajcie, skupić, no nie? Dobra, odpalam TNT, słuchajcie, odpalam TNT. Let's go, let's go, let's go! Dobra, tutaj to już, słuchajcie, umiemy. To już umiemy i zostają nam ostatnie dwie przeszkody. Mniej więcej ostatnie, słuchajcie, dwie przeszkody. Dobra, tutaj na to, tutaj. Dobra, ostatnia przeszkoda, słuchajcie, i będzie stoper. I będzie stoper. Będzie! Już w tym momencie, słuchajcie, będzie stoper, co by się nie stało, mamy stoper. I żeby nie było, jest, że ja wygrałem. No i widzowie, popatrzcie na to, mamy tego skina. Golden Robo, coś specjalnego. Ej, to jest jeden z lepszych skinów, jakie w ogóle zostały stworzone. I widzowie, pierwsza gierka skinem nowym, coś specjalnego, Golden Robo. Popatrzcie tylko, jak on dobrze wygląda. Wiecie co? Ja mam mniej więcej te same odczucia, co kiedy wszedł Golden Banana. To był chyba w ogóle pierwszy taki złoty skin w ogóle w całym Stumble Guys i wtedy pamiętam, że się gigantycznie jarałem. Dobra, był kapitan Golden Heart, ale że zwykły skin przerobiony na złoty, to chyba Golden Banana był taki pierwszy, no nie? I naprawdę, patrzcie, jak on wygląda dobrze, serio, to jest autentycznie jakaś masakra. Tej, czy ja pierwszy raz to w ogóle... Ja to pierwszy raz przeszedłem w ten sposób, ale piękne! Dobra, to dawajcie, zrobimy jeszcze tutaj trampoliniarza na to, yo!
Guys! Nie chcę jeszcze przesądzać, ale mam wrażenie, że właśnie, słuchajcie, tym skinem triki mogą dużo lepiej Aha, co tu się stało? Ej, dobra, może my już przejdziemy, bo zaraz, słuchajcie, będzie gigantyczna beka, jak ja tego nie przejdę, no nie? Będzie... Ale drogi skinie, ja bym cię bardzo poprosił, żebyś ty jednak tutaj poogarniał. Dobra, wow! Stój tutaj, stój tutaj, co on wyprawia? Dobra, patrzcie to, robimy teraz siup, okej, teraz z tego na to, tu od razu lecimy na tą trampolinę. Dobra, ja po prostu nie umiem w triki, żeby nie było, po prostu nie umiem i to jest koniec, kropka, siemano. Ale trzeba przyznać, że ten skin póki co robi wrażenie. Natomiast teraz mamy mapeczkę Lost Temple. Widzowie, potem jak ostatnio dużo oglądamy różnych filmików pro playerów, to chciałbym potestować różne triki właśnie na tej mapie i zobaczymy, czy faktycznie, słuchajcie, one wyjdą, czy może niekoniecznie. Póki co, słuchajcie, lecimy sobie ładnie, pięknie tędy. No nie, tutaj sobie normalnie przeskakujemy w ten sposób. No to jest klasyczne, prawda? Absolutnie klasyczne. I teraz tak, słuchajcie, już wiele razy testowaliśmy, ale możemy jeszcze raz sprawdzić. Pum! Okej, takie odbicie jak najbardziej daje radę i istnieje, żeby nie było. Sprawdziliśmy? Sprawdziliśmy. Dobra, tutaj sobie lecimy ładnie, pięknie także. No i słuchajcie, teraz tak, ja sobie wbijam tutaj i wielokrotnie widziałem triki, że gość wskakiwał za kulą i go odbijało tam na górę. I dlaczego mi to nie wychodzi? Serio, gość wskakiwał dosłownie za kulą. Wow! Ej, ona odbiła! Ona faktycznie odbiła! Tylko żeby ona, słuchajcie, odbiła do góry, a nie na boki. Ja się kręcę, to jest niemożliwe. To go, słuchajcie, się zrobić nie da. Nie wierzę w to! Nie no, oczywiście, że wierzę, ale trzeba przyznać, że naprawdę to jest gigantycznie trudne do zrobienia. Natomiast tutaj jest jeszcze jeden trik, a mianowicie, że gość wbiega na tą kulę i bez użycia w ogóle spacji ląduje, słuchajcie, w mecie, więc sprawdźmy to. Dobra, uwaga. Bum! No nie, nie zdążyłem, ale dobra, teraz słuchajcie, jeszcze bliżej się ustawię, jeszcze bliżej się ustawię, dobra, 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 bum! Nie! Nie ma szans, słuchajcie, nie ma szans, naprawdę. Ja robię dokładnie to, co te typeczki, słuchajcie, na filmie. Widzicie? Widzicie? Okej, to mnie wturlało na met, ale ja miałem przelecieć górą i dalej nie wiem, jak to zrobić. Natomiast, widzowie, teraz będzie największy test dla tego skina. Jeszcze przed chwilą zrobiliśmy stoper na legendary Block Dashu, który jest naprawdę hardkorowy, więc w teorii tutaj te 50 fal, które jest równoznaczne ze 6-minutowym stoperem, to powinna być bułka z masłem, ale to właśnie może być ironia losu, nie? To właśnie może być to, że my tu na przykład przetrwamy 4 minuty na tym niby lightowym Block Dashu. Ja tylko przypomnę, mój rekord to 130 fala i to tylko dlatego, że jestem największym pajacem i dzbanem w całym Ohio, bo zacząłem się bawić w triki i oczywiście mi coś nie wyszło. Natomiast mniej więcej 60 fala to jest na każdym odcinku, więc trzymajcie kciuki, żeby tutaj było tak samo. Gramy teraz z Sęciakiem. Sęciak to jest ten ziomal i on w tym momencie ma rekord, nie chcę złamać, chyba 780 Fali. Rozumiecie? 780 fali! Więc on mniej więcej tak godzinę grał bez faila. Ja cię kręcę, co za gość. No jakby dzisiaj udało nam się, słuchajcie, przebić te 130 fal i zrobić na przykład takie, nie wiem, no chociaż 150, to byłoby super, bo 130 fala to mniej więcej była 15 minuta gry, kumacie? 15 minut bez faila u Aberki to naprawdę długo. My w tym momencie mamy i tak już 10. falę i zostaliśmy sami, więc nie ma tutaj żadnych póki co przeszkód, żebyśmy mieli pocisnąć dalej. Od 15 fali mniej więcej zaczynają się te trudniejsze bloki, czyli kolce, potrójne te slaby, czy chociażby te nowe bloczki, wiecie, te takie też potrójne, delikatne schodki, prawda? Pum! Dobra, wywalamy go, bo gość tutaj za bardzo pajacuje, jajcuje! Yo! Yo! Wow, co on tu zrobił ten skin? Nie wiem, ale tak czy inaczej mamy 15 falę, ja wam przypominam, wpisujcie kod ABRA w sklepie w Stumble Guys. Wy na tym nic nie tracicie. A w sumie twórcy gry tracą, więc chyba wszyscy szczęśliwi. Ja dzięki temu zyskuję od twórców gry jakiś tam mały procent klejnotów, ale wy nie tracicie i przez to mogę robić kozackie konkursy. No tak jak na przykład teraz, albo na jakieś dużo większe kwoty tych klejnotów, żetonów i innych rzeczy. A jako że to jest jedyny kod w Polsce, to wpiszcie kod ABRA. Serio, dosłownie, nie ma nikt jeszcze tego kodu poza mną, więc let's go! W ogóle, chcecie, żebyśmy teraz zrobili konkurs? To dawajcie. Napiszcie w komentarzu, jeżeli dotrwaliście do tego momentu, bo to ja chcę zrobić te konkursy tylko dla takich najfajniejszych widzów, no nie? To napiszcie teraz, słuchajcie, w komentarzach Golden Robo, a ja wybiorę powiedzmy dwie osoby, które dostaną, nie wiem, niech będzie, słuchajcie, po 500 żetonów, tak o, tak dodatkowo, po 500 żetonów, dwie osoby sobie wybiorę, let's go, bo dlaczego by nie? Skoro wy korzystacie z mojego kodu, to ja jestem wdzięczny, no nie? Więc siemano, ale jak tylko twórcy gry dostarczą mi statystyki, no nie, bo ja nie mam niestety wglądu w to, ile oni chcą mi dać klejnotów w zamian za ten kod, no nie? To jak dostanę tylko wgląd w statystyki, może się okazać, że na przykład dostanę od nich 100 tysięcy klejnotów. Tak może być. No to wtedy co robimy? No co, myślicie, że ja wam tego nie rozdam? W ogóle powiem wam szczerze, to może być dość zgubne myślenie, ale mam wrażenie, że naprawdę dobrze gra mi się tym skinem. Serio, być może to jest takie placebo, ja się sam tutaj, wiecie, po prostu jaram tym, że to jest pierwsza legenda, jaką miałem w Stumble Guys i oni naprawdę zrobili to na złote i teraz to jest coś specjalnego, ale nawet jeżeli to jest takie wciskanie samemu sobie, to spoko, to mi to szczerze mówiąc pasuje, no nie? Bo ja jestem pozytywnie nakręcony i przez to być może, ale zrobimy jakiś naprawdę fajny czas. Zobaczymy, znaczy czas to jedno, ale ilość fal, no nie? Popatrzcie, w tym momencie dobijamy do 30 fali, czyli mniej więcej jeszcze drugie tyle. No i powiedzmy sobie szczerze, będę już nawet trochę zadowolony, no nie? Ale my wiadomo, że chcemy cisnąć dalej, widzowie, że my chcemy tego dużo więcej. Dobra, chłop tutaj dobrze rozbił, więc siemano, siemano. Ja tutaj też dobiłem, więc siema... Oj, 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 aj, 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 karambito, bambito. O kurde, ale tutaj cofnęło, widzieliście? Ej, strasznie dziwny lag, naprawdę, strasznie dziwny był ten lag. Dobra, pom, okej, wjechaliśmy jeden w drugiego, no ale spoko. Będzie teraz, słuchajcie, 34 fala. Okej, te klocki, słuchajcie, już lubimy, a nawet jeżeli nie lubimy, to przynajmniej je Rozumiemy. Okej, drugi raz, słuchajcie, te same, spoko. Nie ma z tym problemu, dobra, no to siemano, 36 fala. Znowu trzeci raz z rzędu te same? O kurde, ale jazda, no nie? Ale przynajmniej dzięki temu 37 fala. No dobra, tych mniej, najmniej lubię, naprawdę. Bo tutaj są często jump glitche, że wiesz, ty niby podskakujesz, a okazuje się, że jesteś jakby w bloku i przez to nie za bardzo możesz podskoczyć. No to to się niestety, ale tutaj zdarza. Więc tamte potrójne, te slaby najmniej zdecydowanie lubię, a te spoko. 40 fala, widzowie, zaraz będzie let's go win. No dobra, poleciał tutaj bananiarz, dobry bananiarz, dobry bananiarz. O, widzieliście? On chyba właśnie miał jump glitcha, albo tylko mi się wydawało. Ale na całe szczęście Sęciak tutaj uratuje. Nie no, Sęciak jest tak delikatnie rzecz ujmując ciuteczkę za dobrym graczem. No, na Block Dashu prawdopodobnie najlepszy w Polsce, żeby, słuchajcie, odpaść, no nie, w takiej sytuacji. Więc może być różnie, słuchajcie, bo wiecie, wielu z was powie, że ej, skiny nie grają, więc w ogóle jakby co to za różnica, ale to nie do końca jest prawda. Wczoraj graliśmy na przykład tym skinem Skibidi Toilet, no nie? Ten, wiecie, olbrzymi trzygłowy specjalny skin i on był tak gigantyczny, że nie szło wyczuć, naprawdę, nie szło wyczuć, co robić, a czego po prostu nie robić tym skinem. Natomiast tutaj ten Golden Robo, mówię, no może ja jestem za bardzo po prostu nim podjarany, ale póki co wydaje mi się, że super się nim gra, naprawdę, jest fantastyczny. Więc lecimy, słuchajcie, no 50. fala zaraz powinna być, o ile oczywiście nie sfailujemy zaraz, bo teraz w tym momencie będzie 48. No dobra, takie klocki to my lubimy, bo przez to będzie 49 bez faila, wiadomo, taką to lubię. Oj, no piękna fala, taka, słuchajcie, z taką koszulką Abra Team, www.abra.yt, pierwsza linia w opisie. Wpadajcie i kupujcie, no bo z taką koszulką sami widzicie, jesteś w stanie dotrwać do 50. fali. Powiesz, no ale to nie jest wyczyn. No ale ej, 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 jest git, jest git, jest git, bez hejtu, dobra? Bez hejtu. Dobra, lecimy sobie teraz, słuchajcie, tutaj, teraz z tego sobie polecimy na to i teraz siup, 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 okej, i tutaj robimy sobie taniec, siemano. Dobra, dawajcie, przeskakujemy sobie tutaj ładnie, pięknie, tutaj też oczywiście. Dobra, siemano, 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 dawaj mordeczko. Oj, chciałem po jego głowie, chciałem po jego głowie, ale może lepiej, słuchajcie, nie pajacować, co? Może jednak lepiej się tutaj tak stricte nie Aj, prawy Superman Punch tutaj siadł na nim, ale dobra, może to serio nie jest dobry pomysł, żeby się bawić, bo potem odpadamy, nie? A potem jak odpadamy, to Aberka mówi, nie no, ja bym mógł dłużej wytrzymać, ale w sumie się bawiłem. No i tak w nieskończoność można. O kurde, ale źle tutaj rozbił chłop. O, yo, yo, yo! Dobra, ja na całe szczęście się tutaj, słuchajcie, ratuję. O kurde, byłem jakby bardziej przygotowany, że on mi, wiecie, rozbije to tak poziomo, no nie? A się okazało, że jednak hola, hola, amigo, amigo. Dobra, pum, pum, pum. Aj, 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 aj. Dobra, dawaj 60. falę. Uuu, taką 60. falę to ja rozumiem. Tak, lubimy taką 60. falę. Lubimy, lubimy. Dawaj, 6-1 teraz, więc jedziemy, bo się wjeżdża. Dobra, tutaj sobie na to przeskakuję. Dawaj, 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 dawaj. Siemano, siemano. Kocury, bambury. Dobra, 63 zaraz będzie, czyli mniej więcej połowa naszego rekordu, bo nasz rekord to 130, czyli połowa to 65. Wszyscy skumali? Mam nadzieję, że wszyscy mniej więcej skumali. Jeszcze jedna fala i naprawdę ta Połowa rekordu będzie, dobra. No raczej tą falę uda nam się przejść. Znaczy, chyba. Jest git, jest git, dobra, rozbijam ci tutaj. No i spoko, mamy połowę rekordu. Nie jest źle, ale my oczywiście oczekujemy, słuchajcie, czegoś więcej. Więc dawajcie, skaczemy sobie tutaj, tutaj, siemano, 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 siemano. Robię sobie siemano, pum, pum, pum. Dobra, tutaj na to. I dawaj jakieś dobre klocki, żebym przeskoczył bez... No i czemu jest taka daleka odległość? Ja bym chciał to przeskoczyć, wiecie, żeby tylko górą lecieć, no nie? Tylko górą. Oj, chyba tutaj banan został delikatnie ukradziony, a nie był dla ciebie, wiesz? Powiem, uuu, dwa banania! Że, dobra, dobra, dobra. Oj, trochę zacząłem się, słuchajcie, jednak bawić i trochę też przez to zacząłem stresować, no nie? Ale dobra, dawajcie, z tym bananiarzem ciśniemy jakieś dobre Oj nie! Czy ten banan naprawdę przenika przez bloki? Czekajcie, zobaczmy, co tutaj będzie, czy to przez to przeniknie, słuchajcie. O nie, ej, tutaj banan nagle nie przenika, jak to jest możliwe? Co? Przed chwilą jeszcze przenikał, wytyfy w ogóle, wytyfy. Dobra, lecę sobie tutaj, siemano, siemano. I dawajcie, po setną falę to tak minimum, widzowie, to jest tak minimum, co teraz musimy zrobić, no nie? Czy on naprawdę wpadł w mojego banana teraz? Nie wierzę, nie wierzę, chłop chyba serio, słuchajcie, wskoczył w mojego banana. Co tam się stanęło? Dobra, dawaj tutaj, dawaj tutaj, mordeczko. Mamy 77. falę, więc let's go, let's go. Zaraz będzie seteczka, zaraz będzie seteczka. Okej, tutaj na to, tutaj na to, tutaj na to. I dobra, 7-9, widzowie, 7-9. Okej, on tutaj dobrze rozbija, więc ja sobie tutaj polecę razem z nim. Wow! Dobra, trochę się zderzyliśmy, ale na całe szczęście jest git, dobra. Ja go tutaj bardzo po koleżeńsku podciąłem. To było takie po koleżeńsku, widzowie, no nie, wiadomo. Dobra, tutaj tak, tutaj sobie ciach, siemano, 8-1. I czujecie ten luz? Czujecie ten luz? Ja czuję, słuchajcie, już ten luz, no. Nie, nie. Nie, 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 nie. Dobra, okej, już. No i właśnie, przez taką zabawę, słuchajcie, potem się nie robi rekordów. Właśnie przez takie dziwne granie, jak ja teraz to zrobiłem, słuchajcie. Właśnie przez to się nie robi rekordów. No ale dobra, ciśniemy. Bum! Dobra, jest dobrze odbite. Ej, w ogóle dół tego, słuchajcie. O nie!